Darmowe przedmioty dla każdego, takie jak kilof, malowanie do broni, muzyczka do Fortnite'a, czy nawet emotki, jest to dostępne dla każdego i można zdobyć naprawdę bardzo, bardzo szybko i oferta jest ograniczona czasowo i nie chodzi tutaj o kilof klawiatury, o którym wam mówiłem, i event nie jest dostępny w grze, także trzeba po prostu skorzystać ze strony internetowej, o której praktycznie mało który gracz wie, a do zdobycia jest jeden z najlepszych, jeśli nie najlepszy kilof, jaki był kiedykolwiek za darmo do zdobycia w Fortnite, więc koniecznie obejrzyj ten materiał, żebyś po prostu to odblokował. Dodatkowo mam dla was konkurs na 140 zł PSC, zaraz wam o tym powiem. Także co musicie zrobić, żeby wziąć udział w konkursiku? Jest to konkurs właśnie na 2 razy 50 zł i 2 razy 20. Robię go razem z Timonem. No i jedyne, co musicie zrobić tak naprawdę, to po prostu zostawić u mnie i u Timona właśnie subika, oczywiście linki wszystko w opisie kanały, walnąć u mnie i u niego komentarz pod filmem konkursowym szkoła i swój nick z Fortnite'a. No i do tego musisz oczywiście walnąć nam po subiku z dzwoneczkiem u mnie i u niego na kanale. No i to jest tak naprawdę wszystko i losowanie będzie za tydzień we wtorek 7 września, więc jest to mega dobre wydarzenie. No po prostu możecie zgarnąć 140 zł PSC łącznie. No i jest naprawdę dużo, szczególnie, że macie aż 4 szanse do wygrania, bo tak jak mówię, 2 razy 50 i 2 razy 20. Wszystko oczywiście rozpisane macie u mnie i u Timona w kanale, w filmiku, także warto wziąć udział. No i pamiętajcie, że jeśli bierzecie udział, to koniecznie wpiszcie tutaj kodzik SayKamstar sklepu, żeby wspierać kanał, będę wam mega, mega wdzięczny. I również jeśli dowiedzieliście się coś tutaj o darmowych przedmiotach, to po prostu walnij tego subika, weź udział w konkursie i wpisz ten kodzik SayKamstar, no po prostu mega mi to pomaga. Sorry za długi wstęp, ale myślę, że było warto. A co jest do zdobycia i co można zebrać? Jest nowy event, który potrwa do 12 września. Jest to event, gdzie gramy po prostu ze znajomymi i zagranie ze znajomymi dostajemy właśnie po kolei takie rzeczy jak emotka, muzyka, malowanie, no i jeden z najlepszych kilofów, który wam teraz pokażę. Co musimy robić? No i to jest najlepsze, że nie musimy praktycznie nic robić, bo musimy tylko grać ze znajomymi i zapisać się do eventu. A jak to uczynić i jak to wszystko działa? Musimy po prostu wbić sobie na stronkę internetową, no i po prostu w ilości punktów, jaką będziemy zdobywać, będziemy dostawać poszczególne rzeczy. Za 3 punkty mamy emotkę, za 10 muzykę, za 20 malowanie, no i 50 mamy za kilof. To są dokładnie te rzeczy, które teraz widzicie na ekranie. Event nazywa się Szał Przyjaźni i tutaj mamy wszystko rozrysowane. No i ten kilof jest mega ładny, dlatego że w nim po prostu pływają takie rybki, jest taki jakby wodnisty kilof, no i mi osobiście mega się podoba, no i na pewno sobie go zdobędę. A teraz jak się do tego zapisać, jak to zdobyć, jak to wszystko działa i skąd to się wzięło. Event zaczął się tak naprawdę wczoraj w nocy, no i będzie on trwał do 12 września. Musimy się zapisać do niego przez stronę internetową, podam wam oczywiście link w opisie. No i tak naprawdę jedyne co musicie zrobić, to zalogować się przez Epic Games i wybrać sobie znajomego, z którym będziemy robić ten event. Polega to na tym, że po prostu zagranie tak naprawdę ze znajomym, z którym się zapisaliśmy, dostajemy punkty. No i punktacja jest taka, że za każde 10 minut gry ze znajomym dostajesz jeden punkt, za każde 10 minut grania na kreatywnym Ze znajomym dostajesz też 1 punkt, ale tutaj maksymalnie 6 punktów dziennie, no żeby po prostu nie nabijać tego zawkowania. No ale jest jeszcze taki evencik, że codziennie dostajesz na godzinę boosta, że twoje punkty liczą się razy 3, czyli zamiast za godzinę grania z kolegą dostać 6 punktów, dostajesz 18 punktów, więc tak naprawdę możesz około tutaj właśnie 4 godzinki grać ze znajomymi, awkować tak naprawdę nawet i odbierzesz sobie wszystkie nagrody, także warto sobie to ogarnąć, bo naprawdę jest to mega łatwe. A teraz jak się do tego zapisać? Wbijasz po prostu na link w opisie, który jest tam właśnie do stronki internetowej. Jest to oficjalna strona Epic Games, więc tam nie musisz się martwić, że ktoś ci zajmie konto czy coś w tym stylu. Wbijasz sobie na stronkę, logujesz się i tam będziesz miał swoją listę znajomych. I teraz powiesz: Kamstar, no ja nie mam z kim grać, no i co zrobić? No i tutaj nie masz żadnego problemu, bo ja mam Discorda, ponad 2000 osób na nim jest grających Forta, więc wbij sobie w opis, wbij naszego Discorda i po prostu dodaj kogoś do znajomych, z kim będziesz grał. Możesz właśnie u mnie na Discordzie śmiało takich ludzi szukać, no i po prostu dodajesz sobie go do znajomych, jeśli go masz, to wbijasz na stronkę, no i po prostu klikasz tam połączenie tak jakby ze znajomym, żeby wybrać, że z nim chcesz robić ten event, no i po prostu masz go teraz tak naprawdę jakby zalistowanego, no że system liczy już, ile będziecie grać i teraz dzięki temu, że wy będziecie grać, te punkty będą wam się zliczać i tylko chodzi o to, także musisz teraz z nim pograć te właśnie no parę godzin, żeby po prostu właśnie nabić to, ale tak naprawdę możesz nawet tam awkować, totalnie ma jakby znaczenia, no i masz no, tak naprawdę za darmo te wszystkie rzeczy, także jak ktoś ma znajomych, wbijajcie na disco, po prostu wbijacie na stronkę, rejestrujecie się i macie tak naprawdę wszystko ogarnięte. Pamiętajcie, że tam używacie konta Epic Games, także musicie wejść z konta, z którego będziecie odbierać nagrody. No i teraz jeszcze takie szybkie Q&A, bo tutaj na pewno będzie dużo pytań i ja już sobie przygotowałem właśnie strony internetowej oficjalnej odpowiedzi na takie najczęstsze pytania. Czy musisz się rejestrować, czy znajomy musi się rejestrować? No i tu wygląda tak, że jeśli chcesz zacząć ten event, to tak musisz się zarejestrować, jakby zalogować na tą stronę i połączyć się ze znajomym. Aczkolwiek jeśli znajomy jest już połączony z tobą, czyli na przykład ty wybrałeś sobie swojego kolegę, to on nie musi się rejestrować. Tak jest i oficjalna informacja Epic Games, że jeśli na przykład ty już wybrałeś kolegę, to on sam się nie musi rejestrować. Oczywiście może to nic jakby nie zmienia, ale po prostu on już i tak będzie liczony, także jeśli nawet kolega się nie zapisze, a razem wbijecie te punkty, to tak też on dostanie nagrodę. Kolejną rzeczą, czy można grać z różnymi znajomymi, no bo ja mam jednego na przykład, Kamstar, no jak to wygląda? No i tutaj oficjalną informacją jest to, że tak, można grać z różnymi znajomymi, możesz sobie dać paru znajomych, nie musi być to jeden, no ale jest taki warunek z tego, co przeczytałem, że po prostu niestety ten znajomy, z którym jakby będziesz grał, musi jakby od nowa wam się liczą te punkty, także musisz z nim grać tyle, żeby wbić 50 punktów. Chyba nie da się robić czegoś takiego, no że z jednym znajomym grasz godzinę, z drugim godzinę, z trzecim godzinę i że masz to zrobione. Niestety musi być to chyba z jednym znajomym, aczkolwiek też się nie dziwię, no po prostu tutaj trzeba tak naprawdę no te 3, 4, no około chyba 4 godzin trzeba pograć, żeby wszystko odblokować, więc nie jest to jakoś dużo. No a że event trwa pół miesiąca, no to po prostu warto sobie to ogarnąć. No i tutaj możecie sobie po prostu dać więcej znajomych, na przykład jeśli by wasz kolega nie mógł grać, na przykład nie mógł skończyć eventu, to wy zawsze nawet ten dzień, dwa przed tym końcem możecie dodać innego znajomego i z nim po prostu to robić. Kolejną rzeczą, czy można tutaj odebrać nagrodę natychmiastowo, czy jest jakiś czas oczekiwania, bo w przypadku tych eventów często było tak, że nagrody były po prostu dawane na przykład tam do tygodnia, do dwóch, czy czasem nawet natychmiastowo. No i tutaj oficjalną informacją ze strony jest to, że nagrody są dawane jakby od razu. Podobno jest to właśnie robione w ten sposób, że jeśli odbierzesz właśnie nagrodę, już zdobędziesz te punkty, to chyba tam do godziny czy do pół godziny powinieneś mieć nagrodę na swoim koncie. Także tutaj nagrodę dostajesz natychmiast, więc jest to jeszcze mega fajniejsze, no po prostu wszystko szybko sobie ogarniasz. Kolejną rzeczą jest to, czy na przykład nie naliczyły mi się punkty, co mogę z tym zrobić? Kamstar, no ja zagrałem, no nie mam punktów, tak? No i tutaj również jest odpowiedź, że jeśli nie masz punktów, to po prostu musisz poczekać. Punkty na stronie aktualizują się co 30 minut od zakończenia gry, czyli jeśli skończysz grę, to dopiero po 30 minutach będzie to na stronie, aczkolwiek w przypadku poprzednich eventów to nigdy i tak nie działało, także jest to prawdopodobnie zrobione i tak, że nawet jeśli będziesz tam miał, nie wiem, 0 punktów przez tydzień, ale będziesz grał ze znajomym, to ty nagrody dostaniesz, bo na przykład w przypadku poprzednich eventów ja miałem tak, że na przykład miałem 0 punktów, a <laughs> zrobiłem cały event i gdzieś tam w ogóle po tygodniu dostawałem te nagrody, no bo strony nie wyrabiały. Nie wiem, jak jest teraz, no oficjalna informacja jest, że po pół godzinie powinno wszystko się naliczyć, no może tak jest, także jak coś, graj po prostu z kumplem, nie martw się, na pewno będzie wszystko git i dostaniesz, a jeśli czegoś byś nie dostał, napisz na support do Epic Games i oni ci po prostu te nagrody dadzą ręcznie. No i teraz jeszcze taka informacja, Kamstar, no ja na przykład nie mam czasu grać, czy mogę to jakoś przyspieszyć, no jak to szybko zrobić, no czy są jakieś przeciwwskazania. No i tu od razu mówię, że event jest dla każdego, nie masz czasu grać, graj po prostu tą godzinę daily z kolegą, tak naprawdę zostaw sobie nawet tamtego kolegę na awku, jak nie wiem, na tym kreatywnym, no bo jeśli dostajesz za godzinę na buście codziennie 18 punktów za godzinę gry, no to jeśli potrzebujesz 50 punktów, no tak jak mówię, no te 3-4 godziny, no i masz, jest to strasznie mało, no a że nagrody są fajne, no to warto to odebrać. Niestety nie znalazłem informacji, czy nagrody będą unikatowe, czy będzie trzeba po prostu jakoś tam jakby czy będzie jeszcze można kiedyś zdobyć, aczkolwiek z mojego doświadczenia wiem, że takie nagrody raczej nigdy już do Fortnite'a nie trafiają, no i są one unikatowe. No mi na przykład mega podoba się po prostu ten kilof, no i ja go chcę mieć, no halo, tam pływają rybki, no fajny kilof, chcę sobie go zdobyć, także zachęcam też do wzięcia udziału, fajny evencik, jeden z najlepszych eventów, jaki może być. No i pamiętajcie, socjale, wszystko w opisie, weźcie udział w naszym konkursie, bo warto. Kodzik SayKamstar w sklepie, subik, łapeczka, no i lecimy z tym, a ja wam życzę miłego granka, nie masz z kim grać, wbijaj na Discorda, na pewno znajdziesz kogoś do gry, czy nawet tutaj w komentarzach. To było na tyle, do następnego, trzymajcie się, siema.